Czy spadki na amerykańskim Nasdaqu pociągną za sobą cenę Bitcoina? Dominacja B T C rośnie, a altcoiny spadają. Czy to potencjalna informacja o zbliżającym się ruchu na Bitcoinie? Tylko w którą stronę? O tym porozmawiamy sobie w dalszej części. Bitcoin po raz kolejny testuje lokalną strefę popytową. Co jeżeli ta strefa puści? Odbierz darmowy kurs wprowadzający Cię w świat kryptowalut oraz podstaw z analizy technicznej. Analiza Bitcoina, E T H, Dota i wybranych altcoinów przez Was w komentarzach w poprzednim materiale. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co piątek najnowsza analiza rynku. Omówimy sobie aktualną sytuację na Bitcoinie, zobaczymy, co słychać na Nasdaqu i jaki może mieć to wpływ na cenę Bitcoina. Powiem Wam o moich scenariuszach zarówno wzrostowych, jak i spadkowych dla Bitcoina, E T H, Dota i wybranych altcoinów przez Was w komentarzach. A na końcu zobaczymy sobie również właśnie, jak wygląda sytuacja na rynku Forex. A w sumie zaczniemy od Nasdaqa, potem przejdziemy do Bitcoina i do dalszych analiz rynku krypto, a na koniec przeanalizuję kilka par, jeżeli chodzi o rynek Forex. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, komentarz taktyczny lub po prostu napisz, jakiego altcoina chciałbyś, chciałabyś, abym dla Was przeanalizował w kolejnym materiale. Dobra, zaczniemy sobie od Nasdaqa i tego, co może się tutaj wydarzyć. Jak wiemy, ostatnio Bitcoin koreluje dosyć mocno z indeksami. Wiadomo, kiedy jest panika na indeksach amerykańskich, cały świat panikuje, w tym również świat krypto. Zobaczmy sobie D X Y. D X Y rośnie, czyli właśnie Nasdaq spada i teoretycznie, czyli D X Y, czyli indeks dolara, powinniśmy zobaczyć również spadki na Bitcoinie, ponieważ ostatnimi czasy zauważyłem dużą korelację z indeksem dolara, tak jak jest to typowo na złocie. Wczoraj tutaj zagrywałem na wzrosty fajną pozycję, ale dobra, złoto też sobie w sumie omówimy w dalszej części. W każdym bądź razie mamy spadki na Nasdaqu, ok, były tutaj jakieś wzrosty, które pokazywałem Wam w podsumowaniu ostatnich dwóch tygodni, jeżeli chodzi o rynek Forex, sygnałów od traderów. Sam tutaj też wczoraj coś zagrywałem, ale wyszedłem w B. Dobra, mniejsza o to. W każdym bądź razie mamy, mamy na Nasdaqu potencjalny dalszy ruch spadkowy, co za czym, za czym może pójść rynek krypto i na to wskazuje to, w którym momencie też jesteśmy. To jest taki ostatni poziom tutaj, który może utrzymać cenę przed dalszym ruchem, a jeżeli ten ruch dalszy się odbędzie, ta strefa tutaj zostanie wybita, to prawdopodobnie zobaczymy ruch do dziesięciu tysięcy trzystu dwudziestu pięciu punktów, a w takiej sytuacji powinniśmy również zobaczyć mocniejsze zejście na Bitcoinie, ale na Nasdaqu są te ruchy mocne. Gdzieś tam, co obserwowałem wczoraj, na przykład Bitcoin stał praktycznie w miejscu, a na Nasdaq, a Nasdaq zrobił właśnie ten ruch wzrostowy tutaj, dosyć spory, bo było to dwa do trzy procent na indeksach to jest sporo. Potem kolejny ruch spadkowy, a Bitcoin o trzy procent ruch spadkowy, a Bitcoin sobie tutaj spokojnie się poruszał, tak? Gdzieś tutaj odbijał w tej strefie, znowu gdzieś tutaj doszedł do strefy tej popytowej. No i za chwilkę sobie omówimy, co tutaj widzicie na wykresie, ponieważ to jakby było wczoraj wyrysowane dla moich partnerów edukacyjnych na sesjach grupo-, na sesji, na sesji grupowej dla osób, które uczą się ode mnie tych pełnych moich strategii, do których później wrócimy, omówimy sobie, powiem Wam o możliwościach, jakie w tym momencie macie, jeżeli chodzi o edukację i kursy, jakie przygotowałem. Ale najpierw sobie skończymy tutaj Bitcoina, tak? Ale zaraz, zanim pójdziemy do Bitcoina, to jeszcze informacja. Trochę tak namieszałem, ale bardzo ważna informacja na początek. Macie już do odebrania darmowy kurs na, macie już do odebrania darmowy kurs, który znajdziecie na moim Instagramie łukasz pacholski kropka p l. I w sumie zachęcam Was do obserwacji mojego profilu, ponieważ tam również pojawiają się analizy altcoinów, które sami wybieracie w ankiecie, więc obserwujcie profil, obserwujcie relacje. Tam dzisiaj pojawi się właśnie również ankieta do odebrania darmowy kurs. Zobaczcie, co dla Was przygotowałem. A w relacjach możecie obserwować również moje wyniki, wyniki moich partnerów, czy chociażby opinie. Zobaczcie sobie, tutaj nowa zakładka powstała, jeżeli chodzi o październik, z jaką skutecznością zagrywaliśmy pozycję. Dobra, to tak tytułem wstępu. Wracając do samego Bitcoina. To, co teraz tutaj widzicie, to, co teraz tutaj widzicie, jest strzałeczka do tej zielonej tu. Dalej mamy otwartą pozycję na spadki i tu jest nasz trzeci take profit. Wczoraj zaliczyłem jednego stop lossa na B N B. No to Wam też otwarcie mówię, czasami tak się zdarza, ale jak obserwowaliście wcześniejsze pozycje, to wiecie, że rzadko te stop lossy się zdarzają, ale się zdarzają. No i mamy tak, mieliśmy tego boksa wyrysowanego dla moich partnerów edukacyjnych, gdzie zagrywaliśmy take profit pierwszy, take profit tutaj drugi i wczoraj właśnie dałem info, że jeżeli ten box zostanie wybity z H cztery, nie wiem, czy to wrzucałem, czy nie na Insta, ale jak nie, to będzie dzisiaj wrzucone. Ten box wybity z H cztery, później pisałem o tym, o engulfing, był engulfing i kolejnym warunkiem do tego ruchu wzrostowego tutaj do dziewiętnaście pięćset było zamknięcie się świecy H cztery korpusem, co nie miało miejsca, cena nam zaczęła zjeżdżać. I wyrysowałem tutaj lokalną strefę, skąd teraz cena może nam kontynuować ruch i są dwa potencjalne scenariusze spadkowe i jeden wzrostowy. I teraz Wam to też również tutaj omówię, jak, w jaki sposób to widzę, czyli możemy zobaczyć ten ruch spadkowy już teraz, to jest pierwszy, pierwszy scenariusz, lub podbicie i właśnie kontynuacja spadków. To jest jeden z przystanków, to jest mój poziom realizacji zysków. Jeżeli ta zielona strefa puści, no to lecimy według mojej analizy. Oczywiście nie musi być takiego spadku, ale według mojej analizy możemy wtedy zobaczyć właśnie te siedemnaście, znaczy mam siedemnaście pięćset i cała ta zielona strefa, czyli to, o czym rozmawialiśmy, tak? Wcześniej mówiłem, <clears throat> jakby tutaj się pomyliłem, czy pomyliłem, no cena po prostu aż tak głęboko nie spadła.
Mówiłem o tej strefie, jak ona puści, no to lecimy właśnie do tych poziomów, to nie miało miejsca. Dalej jakby ten scenariusz podtrzymuje, tak? Jeden z dwóch scenariuszy. Po prostu zawsze trzeba mieć dwa scenariusze, oczywiście wzrostowy i spadkowy, ale mieć wiedzę na temat potencjalnych potwierdzeń, jakie trzeba mieć. No ja tak jakby to Wam tutaj staram się przekazać. Oczywiście nie przekażę Wam tajników strategii, których używam, ponieważ tego po prostu uczę w kursach i za darmo tego nie oddam, bo sam za to zapłaciłem tysiące dolców, dziesiątki tysięcy straconych pieniędzy i tysiące godzin przed wykresem, aby nauczyć się i stworzyć własne strategie tradingowe. Więc sorry. I tak macie tutaj bardzo duży, bardzo dużo darmowej wiedzy, tym bardziej, że jeszcze zrobiłem dla Was darmowy kurs. Wracając do, mamy dwa scenariusze spadkowe, tak? I pierwszy poziom mamy tutaj i wybicie tej strefy otwiera drogę do dalszych spadków. Scenariusz negacyjny jest scenariusz lokalny wzrostowy po wybiciu tej strefy. Tutaj pierwszy poziom realizacji zysków i to też jest strefa lokalna, ta tutaj czarna, tej większej czerwonej do kontynuacji ruchu spadkowego. Więc może być jeszcze, ok, tu jako take profit pierwszy i potem stąd może być ten ruch dalszy również jeszcze spadkowy. W zeszłym tygodniu mieliśmy ten ruch, tak? I pamiętacie, że była ta wyznaczona strefa na spadki, co miało zresztą miejsce i widzieliście to w update'ach, pokazywałem Wam to, tak? Ten wybicie fałszywe to jest trójkąta formacji, e, formacji trójkąta z analizy technicznej w trendzie wzrostowym, fałszywe wybicie, tak? Pokazywałem Wam to ostatnio, pokażę jeszcze raz. E, był update dla moich partnerów, że zamykamy pozycję na wzrosty, otwieramy pozycję na spadki, bam, proszę bardzo, zaliczone dwa T P, dziękuję. I stąd mamy właśnie tą lokalną strefę. Jeżeli ona puści, plus zobaczymy wybicie jako drugie potwierdzenie, czyli wybicie tego ostatniego szczytu, potencjalny ruch wzrostowy. Gdyby cena odbiła i wybiła tą strefę, jesteśmy powyżej dwudziestu, lecimy do raz, dwa, tak? Czyli dwadzieścia osiemset i strefa dwadzieścia jeden pięćset dwadzieścia dwa osiemset, czyli macie wszystkie potencjalne scenariusze, zarówno lokalne, jak i te dłuższe, omówione. Dobra, cena nam trochę lekko odbija. Spatrzmy na dominację, bo zaczęła spadać, ładny był pik od dziesiątej, ta godzinka. I teraz tam lekko odbija. No dobra, zobaczymy, czy pociągną to, czy nie. Te scenariusze są aktywne, my pozycje już mamy pozabezpieczane. Dwa take profity wzięte, więc na spokojnie czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Ok, więc jeżeli chodzi o Bitcoina, to mamy tutaj sytuację omówioną. Na Waszą prośbę, na Wasz feedback wprowadziłem możliwość kupowania moich kursów na raty w złotówkach. Macie możliwość kupienia wszystkich kursów, zarówno tych subskrypcji miesięcznych, jak i pełnych kursów, w których uczę od podstaw po zaawansowane strategie tradingowe, nawet na trzydzieści sześć rat, kupując ten kurs w złotówkach. Macie możliwość oczywiście kupienia kursu w U S D T po normalnej cenie lub te kursy zaawansowane również w formie ratalnej, ale więcej informacji, jeżeli chodzi o U S D T, udzielę na priv na Instagramie. Informacje na temat kursów znajdziecie na mojej stronie łukasz pacholski kropka p l w zakładce kursy.
Tam macie wszystko opisane, a przypomnę, że dla osób, które ukończą moje pełne kursy zaawansowane, pomogę uzyskać środki tradingowe w wysokości od pięciu do nawet trzystu tysięcy dolarów. Sprawdźcie, w razie pytań wiecie co robić, piszcie do mnie na Instagramie łukasz pacholski kropka p l. Dobra, przechodzimy sobie do E T H. E T H. Mamy tutaj lokalne wsparcie, skąd cena nam wczoraj właśnie zaczęła tutaj zjeżdżać. Tak? A nie, tutaj, stąd wczoraj zaczęła zjeżdżać, tutaj, e, przedwczoraj. E, i jest tutaj lokalna strefa. Lokalna strefa, dwa lokalne poziomy, które jeżeli zostaną wybijane, tak, wybijane, no to tak. Jeżeli zobaczymy podbitkę, to właśnie do tego poziomu jako przykładowy take profit pierwszy, przykładowy take profit drugi. Ważna strefa dla E T H to jest tutaj. Dla mnie to jest ważna strefa, czyli po wybiciu tych dwóch stref mamy bardzo ważną strefę podażową z interwału jednodniowego. Ja w tym momencie dla siebie tutaj nie będę szukał pozycji, będę obserwował po prostu, co zrobi Bitcoin, jak będzie się zachowywał w, właśnie w moich strefach. A poza tym też jest, zbliża się weekend. Czasami trzeba po prostu odpocząć od rynku, nie patrzeć na niego i to też Wam zresztą zalecam. Dobra, mamy reakcję. Zobaczcie, że raz, dwa, trzy, prawie cztery razy na dolnej bandzie tego wsparcia, które wyrysowałem. Jeżeli to wsparcie puści, no to tutaj mamy ruch do górnej bandy jako pierwszy poziom. Ten poziom był tutaj zrealizowany, pamiętacie, z wcześniejszych analiz jako poziomy zakupowe, gdzie cena nam bardzo ładnie tutaj odbiła. No i mamy tą strefę wyznaczoną, tak? Jeżeli ta strefa puści, nam tę mogę trochę zmniejszyć, no to zobaczymy spadek do tysiąc sto dwadzieścia według mojej analizy. Oczywiście pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne. Tam jest mój poziom zakupowy, jeżeli chodzi o E T H. Tam sobie czekam spokojnie. Jeżeli odbiję, zobaczę reakcję, to będę wchodził na nowo po prostu i, i czekał sobie spokojnie. I tak sprzedawałem E T H na dużo wyższych poziomach. Zresztą mówiłem Wam o tym już w maju. Dobra, tutaj też mamy wszystko już omówione. Ja swoje pozycje, jeżeli chodzi o zagrywki na wzrost i spadki, gram na giełdzie Bybit, do której link i instrukcję oraz porównanie do giełdy Binance i dlaczego wybieram właśnie giełdę Bybit, znajdziecie w opisie pod tym materiałem i na koniec tego filmu. Także macie omówienie, dlaczego nie giełda Binance oraz instrukcję, jak na tej giełdzie grać. Sami sprawdźcie, zobaczcie, czy, czy warto, czy Wam pasuje. Mi dużo bardziej odpowiada, gram na tej giełdzie od ponad dwóch lat. Dobra, D O T. Docik tam zjeżdża. Zobaczcie, to wsparcie, które tutaj wyrysowałem, opór, nie, nie przebiło, tak? Nie przebiło, odbijali po raz kolejny, więc jest to ważny poziom. Zaznaczcie sobie ten poziom dla dota, bo jeżeli kiedyś cena zacznie wracać i wybije ten poziom, to będzie mocnym potwierdzeniem na ruch wzrostowy. I wtedy wiecie co robić, tutaj jest wyrysowane. No i zaczyna nam wybijać nowy dołek. Jak wybije nam ten nowy dołek, no to dziękuję, lecimy tutaj. I sprawdzimy sobie w kolejnych dniach, czy to miało miejsce. Być może rynek odbije, już tego nie zrobią. Jeżeli wrócą tutaj, no to będzie negacja, e, prawdopodobnie już te, tego scenariusza i będziemy zagrywali coś innego. Dobra, zobaczmy sobie, co wybraliście, jeżeli chodzi o alty.
W poprzednim materiale. Dobra. E T H P O S poproszę w następnej analizie. E T H panie mamy już. Bit. N I R był ostatnio. Cake był jakiś czas temu. O P. Sprawdźmy sobie O P, czy coś się zmieniło w sumie. Chiliz, dobra. A, już któryś raz L D O prosicie, dobra. Ok, więc zobaczmy sobie tak. Zresztą na giełdzie Bybit. Token giełdowy Bybit. Właśnie, a jakiś chyba launchpad ma być teraz. O, proszę, jakie spadeczki. No token ich słabo sobie radzi. Sama giełda super, ale token słabiutko. Wybili te dołki. Ok, jeżeli powrócą powyżej tutaj tego oporu, kiedyś była analiza, pamiętacie? Jak mówiłem, że spadną do tych poziomów, spadli, odbili i kontynuacja. E, dobra, jak wybiją ten poziom oporu dla ceny lokalnej, to na tych dwóch poziomach szukałbym poziomów realizacji zysków. To było wcześniej. Ciężko jest określić, dokąd mogą spaść w tym momencie. Przy mocniejszym dumpie okolice trzydziestu, trzydziestu centów, jeżeli chodzi o bita, a tutaj mamy poziomy realizacji zysków. Dobra, co tam było? Chiliz. Chiliz swoją drogą, no słuchajcie, na Twitterze, ponieważ w ankiecie na Instagramie wybraliście jakiś czas temu Chiliza, zrobiłem dwie analizy. Na Twitterze macie właśnie tą analizę, mówiłem, że spadną do tych poziomów. Tutaj zagrywałem pozycję na wzrosty. Wyszedłem tutaj w B. Druga strefa została tutaj również ładnie respektowana, odbicie i widzimy kolejny test. Jeżeli ta strefa puści, to prawdopodobnie zobaczymy zjazd do tych poziomów. Jeżeli ta strefa tutaj puści. Jeśli wybiją tą linię trendu, dobra, jak wybiją, to będziemy na ten temat rozmawiali. N I R był ostatnio L D O. Zobaczmy, czy to się w ogóle nadaje do analizy. Jest na Binance. Jest na Binance. Dobra, co tutaj się wydarzyło? Potencjalna strefa zakupowa. Tutaj zero dziewięćdziesiąt siedem, zero siedemdziesiąt sześć. Pierwszy poziom realizacji zysków. Gdyby rynek nie zaczął spadać, to tutaj bym realizował zyski. Pierwsze zyski, a kolejne na drugim tym poziomie zielonym. Coś tam robiliśmy ostatnio. Zaraz, O P. Dlaczego tutaj nie ma? O P. No i widzimy, że cena po negacji tej strefy doszła nam do drugiego poziomu. Wzrost o kilkanaście procent w ostatnich dniach i znowu mamy test. I możemy zliczyć dolną bandę tego poziomu. No jeżeli spadną poniżej, no to mamy tutaj podwójny dołek, tak? I może gdzieś cena lekko wybić ten podwójny dołek. Ciężko powiedzieć gdzie. No ale na razie mamy tą strefę, tutaj mamy ten podwójny dołek. No słabo to wygląda. Widać, że przepotężne spadki, tak? Z, o kilkadziesiąt procent. Już dużo osób mówiło, że to wspaniały, zajebisty token. Nie znam jego fundamentu, więc nie będę się na ten temat wypowiadał. No ale spadki są przeogromne. Zresztą też były większe, bo... Okej, to było na, na, na tyle, jeżeli chodzi o alty. Dzisiaj pojawi się jeszcze ankieta na Instagramie, więc wbijajcie, odbierzcie darmowy kurs, obserwujcie mój profil, abyście byli na bieżąco. Dziękuję.
Dobra, i lecimy dalej z Forexem, tak? Forex. Nasdaq sobie omówiliśmy. Jeżeli, no, jeżeli chodzi o Nasdaq, tutaj taki ważny też poziom dla ceny, no to w przypadku gdyby cena zaczęła odbijać, no to właśnie tutaj do tego poziomu, jeżeli chodzi o Nasdaqa, wtedy no Bitcoin raczej by sobie też również rósł. Ja tutaj zagrywałem i obserwowałem wczoraj, zagrywałem i obserwowałem e, G B P U S D. Zaliczyłem małego stop lossa, w sumie zamknąłem pozycję i słusznie, za to na złocie to odrobiłem i zarobiłem, ponieważ jakby nie korelowało się to za bardzo, bo grałem na wzrosty złota, a na spadki G B P, więc no nie mogło to mieć miejsca, ponieważ obie pary były do U S D. I tutaj fajne było wejście wczoraj, natomiast nie wszedłem w tę pozycję i spadek do wyznaczonej tej tutaj strefy. Zobaczymy, czy ta strefa utrzyma. Jeżeli ta strefa nie utrzyma, to w najbliższych dniach, w najbliższym tygodniu wtedy możemy zobaczyć zejście tutaj do tego tutaj oto poziomu, tak? Wiadomo, że jeszcze tutaj trzeba patrzeć tak z punktu widzenia tutaj również trochę analizy technicznej. Jeżeli to wsparcie puści, no to lecimy tutaj. Zrobimy sobie w ten sposób. Tutaj trochę to zafarbujemy. Więc będziemy to patrzeć, ponieważ widzę, że fajnie to chodzi pod Forex. Co tu patrzyliśmy ostatnio? U S D P L N. Ok. Mamy dojście. Tutaj też był sygnał tradera, mnie zamknęło w B. Zeszli jeszcze raz. Bez realizacji zysków. Mamy podbicie, tak, mamy złotówka rośnie, znaczy dolar rośnie, bo to jest do złotówki, dojście prawie do wsparcia. I co tutaj mamy dalej? Jeżeli cena nam zacznie tutaj podbijać i wybijać ten szczyt, no to mamy tutaj strefę podażową do obserwacji. Będę też dla siebie tutaj tą strefę obserwował, co mam tutaj zaznaczone, dlaczego. Ok. Dobra, tutaj nie doszli. O, ciekawe. Lokalna strefa, ciutkę zabrakło. Ale myślę, że może być tutaj reakcja, jeżeli to puści ta strefa tutaj, o, no to powinniśmy zobaczyć wzrost właśnie do tej tutaj strefy. Czyli cztery dziewięćdziesiąt osiem, około pięciu złotych. No a jak to te pięć złotych by tutaj puściło, no to lecimy po nowe szczyty. Po nowe szczyty, więc to jest strefa, jest to strefa podażowa w tym momencie. Tak, strefa podażowa. To co było wcześniej tutaj. Dobra, to sobie skasuję na razie, bo to mi to jest niepotrzebne. I będziemy obserwowali. Euro, P L N, nie wiem czy chcecie, czy nie. Widzimy, że cena co robi? Wybija wsparcie i lokalnie reaguje tutaj troszeczkę poniżej. I tak samo, jeżeli tutaj cena by wybiła, weźmy sobie na większy interwał, wróci nam powyżej tych tutaj, w sumie to słabo to widać. W sumie to nie, nie będę tutaj nic robił. Słabo to widać, jeżeli chodzi o euro P L N. Pokażę Wam, co na złocie widzę.
Dojście do tej strefy. Wczoraj zagrywałem i no idealnie zamknąłem tutaj tą pozycję troszeczkę niżej, w sumie to dwie pozycje na złocie pięknie siadło. Najpierw grałem na spadki właśnie stąd, też tutaj zamknąłem akurat trochę za wysoko, bo cena zjechała, ale zysk był spoko, więc, więc elegancko. Cena nam zrobiła tutaj podbitkę i dojście do tej zielonej strefy, którą widzieliście zresztą wcześniej, powinniście widzieć. I mamy tutaj właśnie reakcję, była reakcja wczoraj wzrostowa na interwale jednodniowym, właśnie zamykałem tutaj pozycję. No i co? W tym momencie mamy taką strefę tutaj również podażową, gdzie może cena nam jeszcze raz podbić. A finalnie to, co wam mówiłem, że wcześniej spodziewam się spadków do tysiąca pięćset trzydzieści, tysiąc czterysta czterdzieści, duża strefa, jeżeli chodzi o, o złoto, a kto z Was pamięta, sprzed dwóch tygodni tutaj zagrywałem te pozycje na spadku. Tylko że wcześniej zamknięte, ale no zrealizowane elegancko. Wszystkie te analizy, które były tutaj robione na złocie. Olej. Olej swoją drogą. Ciekawie wygląda. Było tutaj fajne odbicie za strefy, było tutaj też sześćdziesiąt jeden Fibo. Cena podbiła tutaj, przetestowała jednodniowe poziomy. Dojście do strefy było dwukrotne i widzę, że zaczyna to wybijać. No i swoją drogą ciekawe, co tu się wydarzy. Czy będzie podbitka, czy nie. Jeżeli będzie, no to mamy tutaj podwójny szczyt, podwójny szczyt do wybicia. I będę to obserwował. Jest tutaj również była tutaj lokalna manipulacja w sumie w tej strefie. I stąd możemy zobaczyć właśnie potencjalny ruch spadkowy. Gdyby go nie było w tej strefie, będzie lekki, cena zacznie negować, no to powinniśmy potem zobaczyć dojście mniej więcej do tego tutaj zielonego poziomu. Ok, dobra, kończymy na dzisiaj. Wbijajcie na Insta, odbierajcie darmowy kurs, wbijajcie na moją stronę, zobaczcie, co dla Was przygotowałem. Zajebiste raty, możliwość korzystania z mojej wiedzy, z moich pomysłów na trade, które możecie zweryfikować na Instagramie. Do usłyszenia, do zobaczenia, niech Bitcoin będzie z Tobą, piona.